Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I w dzisiejszym fragmencie Ewangelii według świętego Marka czytamy historię, opowiadanie o Janie Chrzcicielu, o jego śmierci, ale również o Herodzie i Herodiadzie. I piękna jest ta historia, choć smutna, ale ona obrazuje nam postawę Jana Chrzciciela. Postawę godną do naśladowania, choć w współczesnym świecie pewnie trudną. Dlaczego? Bo Jan Chrzciciel uczy nas życia w prawdzie. Zobaczcie, został ścięty przez Heroda, dlatego że zwrócił uwagę, że Herod i Herodiada nie żyją w prawdzie. Dzisiaj wielu współczesnych ludzi nie zwraca uwagi innym, że nie żyjecie w prawdzie, że nie postępujecie tak, jak należy, że wasze zachowania są nie najlepsze. Czasami zakłamujemy nawet rzeczywistość, chwaląc kogoś, a jacy wy jesteście wspaniali, cudowni, a tak naprawdę inaczej zupełnie o tych ludziach myślimy. I właśnie dzisiaj przychodzi nam Jan Chrzciciel z podpowiedzią, jak żyć, nawet jeśli, nie wiem, ktoś się obrazi, z kimś się pokłócimy, ktoś się na nas będzie gniewał, dlatego że powiedzieliśmy mu prawdę, nie okłamywaliśmy rzeczywistości, w jakiej jesteśmy, w jakiej żyjemy, w jakiej się poruszamy. I właśnie może dzisiaj prośmy Pana Boga o taką siłę, jaką obrazuje Jan Chrzciciel, życia w prawdzie. Prawdzie o sobie, ale w prawdzie też o drugim człowieku. Nie zakłamywania rzeczywistości, nie mówienia nieprawdy o innych, ale stanięciu właśnie przed sobą i zawalczeniu o prawdę dla siebie i dla drugiego człowieka. Bowiem zobaczcie, że Pan Jezus w swoim nauczaniu często mówi o tej prawdzie, kiedy pyta faryzeuszy uczonych w piśmie, kiedy pyta każdego z nas, czy żyjesz w prawdzie o sobie i o drugim człowieku. Niech nam Pan Bóg błogosławi, abyśmy starali się właśnie żyć w prawdzie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Pozdrawiam. Z Panem Bogiem.